Pora na kolejną darterską matematykę na kanale darterskim. Dwa ważne checkouty 119 i 120. Zobaczmy na tarczy. W komentarzach poprosiliście o rozważenie checkoutu 119 w darterskiej matematyce. Uznałem, że to za mało na jeden odcinek. <laughs> Na jeden odcinek. Za mało ten jeden checkout na odcinek. Muszę dorzucić coś jeszcze, więc tuż obok 120. 119 bardzo proste i oczywiste. Jedyne wyjście, rozwiązanie. Zaczynamy od dziewiętnastek, bo dwudziestki dają nam 99, którego nawet nie da się skończyć w dwóch lotkach, więc tylko dziewiętnastki. 119 od dziewiętnastek. Trafiamy pojedynczą, musimy trafić podwójną i wtedy mamy podwójną, oczywiście potrójną dwudziestkę. Żeby mieć lotkę na podwójną dwudziestkę, to jedyne rozwiązanie. Oczywiście nie trafiacie tej dwudziestki, macie 80 do końca i rzucacie sobie topa. Próbujecie jeszcze raz potrójną dwudziestkę albo schodzicie na szesnastki, ale to już jak wam wygodniej. Trafiacie potrójną dziewiętnastkę, macie 62 do końca, dorzucacie dużą dwunastkę na bula albo potrójną dwunastkę na podwójną trzynastkę. O tym już zresztą było przy innych checkoutach w darterskiej matematyce. Tak to wygląda. 120, drugi checkout w tym odcinku. No to naturalnie tutaj działamy na dwudziestkach, to jest popularny Shanghai. O co wchodzi w checkoutie Shanghai? Żeby zrobić ten checkout, potrzebujemy potrójnej, pojedynczej i podwójnej z danego pola, więc to nie musi być 120, to mogą być także inne checkouty na innych numerach, osiemnastkach, dziewiętnastkach i tak dalej. Ale skupiamy się na 120, checkout 120. Oczywiście jeżeli trafiamy podwójną, dorzucamy dużą dwudziestkę na topa. Nie trafiamy, no to podobnie szukamy tej potrójnej dwudziestki na topa. Ale tutaj mamy ciekawostkę, bo czasami w niektórych meczach dało się zobaczyć, że mimo że darter rzucił pojedynczą dwudziestkę pierwszą lotką, to nie szedł drugą lotką na potrójną dwudziestkę, dlatego że przysłonił sobie całe pole potrójnych dwudziestek. 100 do końca w dwóch lotkach jak rozwiązać? Przez dwa bule. Też zdarzały się takie checkouty, oczywiście to jest bardzo widowiskowe i na to mogą sobie pozwolić ci najlepsi darterzy, bardzo pewni na bulu. Jednak wy gdzieś tam zaczynając pewnie na tym bulu nie jesteście tak pewni, gdzieś krążycie w pierścieniu potrójnych, czasami się uda 25 upolować, czasami 50, ale obserwujcie dokładnie mecze pro darterów, bo czasami taka sytuacja się może zdarzyć. Najbardziej kojarzą mi się z tym checkoutem Michael Smith i Michael Van Gerwen, może jeszcze Phil Taylor. Wydaje mi się, że gdzieś właśnie w ich wykonaniu taki checkout 120 poprzez dwa bule widziałem. Może Simon Whitlock jeszcze. Przeszukajcie sobie YouTube'a, na pewno znajdziecie.
A tymczasem w darterskiej matematyce w kolejnym odcinku po chwilowej przerwie w tej serii to by było na tyle. Zachęcam do oglądania też innych serii. Pojawiały się nowe serie, m.in. darterskie zakupy na, gdzie testuję różnego rodzaju strony i sklepy z produktami darterskimi. Za nami jeden odcinek, za nami drugi odcinek i przed nami kolejne. Oczywiście seria recenzuje i wszystko co na kanale darterskim. Zostawcie suba i dzwoneczek może. Nigdy o tym nie mówiłem, żebyście byli na bieżąco z moimi materiałami. Łapka w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z serii Darterska Matematyka, a w komentarzach piszcie, jakie inne checkouty rozłożyć Wam na czynniki pierwsze w serii Darterska Matematyka, a może coś innego z tej matematyki darterskiej. Proponujcie w komentarzach. Wszystkie linki do sociali w opisie. A teraz z darterskim pozdrowieniem.